No, elo ziomeczki, ja jestem Krystek 100k kom i dzisiaj będziemy grać w grę Among Us. Dobra, no już ludzie startują. No, kurde. Ten. O Jezu, jest! Crewmate'em jestem. O, dobra, no to oczywiście skana sobie zostawię na ostatni, nie? Najpierw idziemy do Electricala. Dobra, kabeleczki. W ogóle też może będą fajerwerki, jak u mnie będą. Wiadomo, że będą fajerwerki z 2000, jak będzie Sylwester. O nie. Dobra, no to się zobaczymy w następnej gierce. Dobra, już dołączyłem do innego hosta. Już tak wcześnie. O nie, czemu taki duży player speed? O Jezu, jaki jest mały cooldown. To 10 sekund. Ej, startujcie, ludzie. Dobra, jestem crewmate'em. Idziemy do O2. Liście, jej. Uhu. Jak? W ogóle. Najgorzej. Dobra, najgorsze, czyli UW. Dobra, elektryk. Ja tylko sprawdziłem, czy nikt nie wentował z medbaya. Dobra, do admina. Mam zrobić dwa taski.
Po dyskusji. Dobra, od gościa, który w ogóle znalazł ciało, nikt się chyba nie dowiedziałem. Dzieliśmy. Ja dałem se skupa. O Jezu! Na ja zagłosowali, co? Ojej, są rureczki. Dolny silnik. Po dyskusji. Dobra, w ogóle wszyscy bez powodu dali na pomarańcz, ale najgorzej. A teraz nagle UW wyrzucają. QW. No nie, UW. A myślałam, że... Halo, taski róbcie. Ej, <laughs> to przegramy na 100. Przegramy to na 100%. Jakby co, to będę nagrywał z takimi youtuberami jak Iwo City. To do zobaczenia w następnej gierce. Najgorzej w następnej gierce. A tu już kurde do hostu. Dobra, dołączyłem do innego hostu. Nie chciałem po prostu was zanudzać. Jak będzie start, to wtedy się zobaczymy. Dobra, ludzie już startują. Cravemate. Najpierw górny silnik. Jeszcze dolny silnik. Po dyskusji. Oczywiście wiadomo, randomy musiały to zrobić. Dobra, wszyscy mówią, że to różowy, kurde. Wentował przy mnie. Oj, oj, oj. Dobra. To różowy wentował w kafeterii przy wszystkich. Może zrobić taki challenge na TikToka. Że przy wszystkich ten wentuj.
Takie... Najgorzej. Co? Co? Dobra. Może do admina. Uuu. O Jezu, pyk, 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 cyk, myk. Dobra, ja idę na górę wpisywać kodzik. O nie. Dobra, mi się wydaje, że zielony. No nie będę zgłaszał emergency. Dobra, do elektryka teraz. Po dyskusji. Dawają, dobra, wszyscy dawają na skipa. Po prostu tak gościu po prostu sobie zrobił spotkanie. Bez żadnego powodu. Nie wiem, ale napiszcie pod tym odcinkiem, czy wam się podobają takie na przykład odcinki takie krótkie. To było beka wtedy. Dla mnie to jest taka beka niektóre filmiki. Nie, jak mam się uczyć? To jest takie złe też. Dobra, ostatnie taski zostały. Dobra, no to się zobaczymy w następnej gierce. Jakoś nie mam szczęścia dziś. Dobra, startują ludzie. Znów Crewmate! Serio? Jezu, ale fajnie, bo taski są do robienia. Nie, najpierw trzeba oczywiście kafe, znaczy bla bla, adminkę. O nie. Ale dość i tak dużo widać na flashlightsy. Wiadomo, impostorzy widzą więcej.
Aha, dobrze, no to się zobaczymy w następnej gierce. Dobra, ludzie startują, jest 7 na 2. Co? Jestem impostorem! Tak jest! Jestem impostorem w końcu! Karta. Już. Po dyskusji. Ej, gościu w ogóle w życiu bez powodu. Ja tam se skipa. No nie, i w ogóle impostor wyszedł z gry tamten. O, jest 26 kill cooldown, będzie trudno. Po dyskusji. Goście w ogóle nie dają powodu i patrzą. Martyna was not an impostor. No nie chcę, żeby zgłaszali te spotkania, więc cyk, cyk, nek. O Jezus. No nie, no nie mów. Po dyskusji. Ludzie dają bez dowodów po prostu, że biały jest impostorem. Wyrzucają tak w ciemno, bym powiedział. <laughs> Najgorzej patrzą. Co? I oni w ogóle tak nie robią. Halo, róbcie. Nie robią. To są nowicjusze w ogóle. Chyba się zdaje.
Znaczy, tym akcentem życzę wam wszystkiego dobrego i dużo zdrowia i szczęścia. Cześć, pa.
Dostałem piątkę z chemii. WTF. Naruciak ma 3 miliony subskrypcji. WTF, WTF, gratulacje. Mamo, czy ty wiesz, co to znaczy WTF? Więc to fantastycznie. <laughs>